Hej, hej! Witam się z Wami na moim kanale ponownie. Dzisiaj nagrywam taki pierwszy filmik, taki na, nie, nie vlogowy. Yy, tak się złożyło, że po prostu no brak czasu, dużo zajęć i dzisiaj na szybko stwierdziłam, że muszę się wziąć i muszę nagrać jeden filmik dla Was. Mam na to mało czasu, bo niedługo ruszam do Radomia, yy, ale mam nadzieję, że się wyrobimy i jakoś ten filmik poleci. Mam tu moją małą asystentkę koło siebie, więc czasami może nastąpić jakaś przerwa techniczna albo możecie zacząć ją słyszeć, no ale na to nie mam wpływu. Powinna teraz spać, pospała pół godziny i się obudziła, więc niestety. Więc przejdźmy od razu do rzeczy. Jak widziałyście po tytule i po miniaturce, jest to haul z AliExpress, jest to haul bardzo długi, bo to jest niektóre rzeczy już dawno, dawno temu kupowałam. Aż się zakurzyły, teraz dopiero zauważyłam. A dwie rzeczy przyszły dzisiaj, które zamawiałam niedawno i zacznę od nich. Odpalę sobie tylko jeszcze zdjęcie na telefonie, ile one kosztowały, żeby Wam powiedzieć od razu. Bo sobie zrobiłam zdjęcie specjalnie. I najpierw może na pierwszy rzut polecą woreczki. I za sto sztuk trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Plus tam wysyłka trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt sześć zapłaciłam. I to są takie, takie słoiczki małe. Tam nie wiem, one mają trzy pięć mililitrów, wiecie, takie o. Takie małe słoiczki. Ja ich używam dla klientek, jak maluję i wiecie, na pomadki, na puder. W sam raz, tym bardziej, że teraz będę chciała zrobić takie zestawy ratunkowe, właśnie z pudrem i tak dalej, więc nie tylko z pomadkami, więc przydadzą się, więc zamówiłam sobie sto sztuk. I myślę, że zamówię jeszcze jedną partię. A druga rzecz to są woreczki, właśnie do tych zestawów ratunkowych, tylko poleciła mi to dziewczyna na jakiejś grupie, chyba na La Make Up Bella. I kupiłam trzy rozmiary na początek, bo jeszcze nie wiem, nie wiedziałam, które będą, wiecie, mniej więcej sobie wyobrażałam te woreczki. Tak, ty też masz dużo do powiedzenia. Ale nie wiedziałam, które to będą, więc, yy, więc zamówiłam sobie trzy rozmiary i myślę, że to będą średnie albo te większe, a te mniejsze to zostaną tylko takie właśnie na pomadkę na razie. I tak, te najmniejsze kosztowały sześć osiemdziesiąt dwa za pięćdziesiąt sztuk, średnie siedem pięćdziesiąt dwa i duże dziewięć dwadzieścia osiem. Ale to wszystko ceny to są za pięćdziesiąt sztuk. I to są takie woreczki, wszystkie są tego typu, tylko mniejsze, większe. Takie wiecie, zwykłe, przezroczyste. E, mówię, no, będziemy, e, będę ich używać. Zamówiłam sobie właśnie na próbę, e, żeby zobaczyć. O, widzicie, to, to są takie mega malutkie, to dosłownie na samą pomadkę. O, spadło akurat. A nie sięgnę, mam karton na kolanach. O, takie woreczki, tylko tamte są większe. Więc y, będą jak znalazł.
Odsunę się trochę, żebyście lepiej widziały. To to jeśli chodzi o te aktualne rzeczy. A teraz polećmy z tym, co mi przyszło już wcześniej. I te rzeczy chyba niektóre przyszły mi nawet przed porodem. Przepraszam na chwilę, muszę tutaj dać korek dziecku. <laughs> E, więc to są rzeczy, rzeczy, które przyszły wcześniej i chciałam nagrać ten film, ponieważ chcę też zrobić porządek w pędzlach, w kosmetykach i będą mi po prostu do tego potrzebne, a jak już je wsadzę, to później o nich zapomnę i wiecie. I pierwsza rzecz to jest taki stojak na pomadki. Mam już dwa z AliExpress. E, on jest na dwa, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, na czterdzieści pomadek, więc jest taki spory. Jest dosyć solidny, tylko taki o dosyć ostre krawędzie, cienkie ma, ale jest solidny. Myślę, że jak spadnie, to się od razu nie połamie. I mam tu karteczkę, on kosztował siedemnaście złotych dwadzieścia pięć groszy. Jeśli ceny tam zapomnę, to ewentualnie będę gdzieś tam pisać u góry. Te stojaki są fajne, mi się fajnie sprawdzają w szufladzie z pomadkami, wszystko fajnie widać, przejrzyście, nic nie leży, jedna pod drugą, łatwo można zlokalizować. I będę musiała zakupić jeszcze na pewno więcej niż jeden, bo mam więcej pomadek teraz, które będę e, potrzebowała poukładać, a wiem, że ten jeden nie wystarczy, ale na, na początek. Kolejna rzecz to jest taki pojemnik, organizer na pędzle zamykany e, z plastikowym zawiasem, ale w środku jest wsadzony metalowy drucik, nie plastikowy jak w tych Zanelli było, e, tylko jest właśnie metalowy, e, taki sześciokątny, tak, sześciokątny, kosztował siedemdziesiąt, siedemnaście złotych dwadzieścia jeden groszy. Jest to dosyć cienka pleksa, ale ten zawias wszystko jest dosyć stabilnie, więc myślę, że będzie całkiem w porządku. Bardziej mi się wydaje, że na mniejsze pędzle, bo większych tutaj za dużo nie wejdzie, no bo on jest dosyć mały. Następny pojemnik to też jest pojemnik na pędzle, kosztował trzydzieści dziewięć złotych siedemnaście groszy w kształcie kwadratu. Muszę tu wyjąć tą karteczkę. On już ma taki śmieszny uchwyt właśnie w kształcie jakby diamencika i on już ma metalowe zawiasy i to, czego mi brakowało właśnie w tym z Aneli, że taki metalowy zawias i będę chciała tak zrobić sobie też, wymienić później, jak już mi tam się całkiem połamie, to wymienię sobie właśnie, tam jest gruba, ciężka pleksa, to jest cieniutka, tam jest gruba i będę chciała kupić sobie po prostu metalowe zawiasy i to tam mi to zrobi. Na takie właśnie śrubeczki tutaj obcięte i potem w plastik wsadzone. I ten też mówię, no takie, one nie są duże, te są akurat dwa mniejsze. Idealnie się sprawdzą na takie, wiecie, mniejsze pędzle. I mam trzeci pojemnik, ten już ma zawiasy plastikowe, też, tylko też wsadzony jest, te kołki są wsadzone metalowe z druciku, a nie plastikowe, więc to i tak jest już nieźle. I to jest już taki duży właśnie, kwadratowy, podzielony na trzy części. On kosztował sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dziewięć i zobaczcie, on już ma taką podziałkę tutaj, nie wiem, czy będzie widać tutaj. Tu ma na pół i jeszcze tak w poprzek z tyłu. Ona jest też pod kątem ścięta, więc nie wiem, jak tam gdzie widać na nagraniu, bo mi tu lampy świecą.
Ale wydaje mi się, że dobrze widać. I to jest właśnie już taki e, większy organizer na większe pędzle, on jest w ogóle też wyższy. No zresztą wystarczy porównać sobie ten i ten. No jest niby nieduża różnica w wysokości, ale jest. Więc, e, więc myślę, że e, ten będzie spokojnie na większe pędzle właśnie. E, zamówiłam sobie więcej, ponieważ później do salonu zresztą też będę potrzebować pojemników e, na pędzle jakiś i będę chciała sobie, wiecie, część zostawić w domu, część tam na dół wziąć, więc e, takich pojemników nigdy dość. E, ten już jest troszeczkę grubszej pleksy, aczkolwiek one nie są jakieś hardkorowo grube, ale myślę, że w miarę solidne na tyle, żeby się zaraz nie rozwaliły. Nie, nie tak od razu. E, kolejną rzeczą, którą tutaj mam, to są znów woreczki, bo to zamawiałam wcześniej, tylko takie mniejsze ilości. I tu mamy dziesięć sztuk za cztery dwadzieścia siedem, pięciogramowe. Szły około dwóch miesięcy. Tamte szły zdecydowanie szybciej. Bałam się, że przez koronę będą ciężko szły te paczki, ale szły całkiem szybko. Eee, I więc te są takie pięciomililitrowe, chociaż niby są, jedne są pięć, drugie trzy, dla mnie one są takie same. A te trzy gramowe, trzy mililitrowe, nie gramowe, dziesięć sztuk, cztery złote. Więc tamte większe, co wam pokazałam, się zdecydowanie bardziej opłacało kupić. Eee, tu mam następne za dwadzieścia sztuk, e, osiem dwadzieścia sześć. E, I też szły prawie sześćdziesiąt dni, czyli prawie dwa miesiące. E, no mówię, no tamte były zdecydowanie korzystniejszym zakupem. Następną rzeczą, której tutaj mam, to są gąbki do makijażu, których wreszcie będę mogła użyć. Nie pamiętam, kto je polecał, bo one do mnie przyszły już dawno. E, pamiętam, że chyba Zu- tak mi się wydaje, że Zuzia na Make Up Bella. To są trzy gąbeczki. E, beżowa i bordowa. Ja mam trzy bordowe. Bordowe było siedem trzydzieści pięć i siedem złotych trzy grosze za beżową. I tylko nie pamiętam, czy... Nie, to była cena za jedną sztukę. E, tu jest bordowa. One są właśnie tak zapakowane fajnie. E, I Magic Professional Cosmetics one się nazywają. I właśnie Zuzia jej chwaliła, że są takie mięciutkie, fajne, że... O, faktycznie jedna jest beżowa, tylko ciemno beżowa, po prostu mi się pomyliło. Taka beżowo-pudrowo-różowa, bym powiedziała. No więc ta beżowa kosztowała siedem złotych trzy grosze i to jest ta takie klasyczne jajko. A ta taka ścięta tutaj z boku i od spodu i ta ścięta po dwóch stronach i od dołu były po siedem trzydzieści pięć. No tak na razie jak są suche, to wiecie, ale są dosyć spore, więc ciekawe, ile spuchną po namoczeniu. E, dam wam znać za jakiś czas, jak ich trochę poużywam i już będę, wiecie, e, już będę wiedziała, jak się sprawują, to dam wam znać. Ale cena całkiem atrakcyjna. Gaduło. E, Następna rzecz to jest, to są, to są w zasadzie e, kuleczki, które sobie zamówiłam właśnie do tych organizerów e, plastikowych na AliExpress. I myślałam, że to będą takie, wiecie, duże ilości albo chociaż większe kulki, a to takie małe pyrki. I te małe pyrki nie wiem, ile one kosztowały, mam niezapisane, ale pamiętam, że one były po kilka złotych, więc się nie opłacało. Więc kupiłam tak, no ale mówię, będzie trzeba coś innego wymyśleć. E, zobaczymy. Na razie... Na razie, na razie mówię, wzięłam na próbę i więcej ich nie zamówię. No wiecie, to nie, bo nie podaję średnicy, ale to nie jesteście w stanie dokładnie tego przeliczyć. Tu są ozdoby do włosów, których też nie mam ceny podanej, ale widziałyście je już u mnie nieraz. To jest cały taki zestaw szpileczek, e, takich kwiatuszków z perełką w środku. Nie wiem, czy widzicie, taka perełka biała i dookoła cyrkoniki. E, to po prostu robiłam zapas, więc e, ich tam... Mm, więc e, mówmy się tak, że ja mam wszystkie ceny, tu będę pisać z boku, bo mówię, myślałam, że wszystko mam poopisywane, a widzę, że nie wszystko jednak. E, tutaj jest następna rzecz i tu mam cenę podaną i to są znów słoiczki. E, dwa dziewięćdziesiąt dwa szły około dwóch miesięcy? Tak, chyba miesięcy. E, to one są z różową nakrętką w takich folijkach. O, takie zwykłe, tylko z przezroczystą, taką lekko różową nakrętką. No mówię, te słoiczki wszystkie nowe, najkorzystniej wyszła ta oferta, którą teraz wzięłam, że sto sztuk zamówiłam. W takich mniejszych ilościach się średnio opłaca. E, tu mam pędzelki kolejne i wreszcie będę mogła ich używać. E, to, to był zestaw trzydzieści osiem pięćdziesiąt pięć, szedł dwadzieścia jeden dni. I to Zuzia polecała i tu są właśnie... Ile ich jest? Sześć? Sześć do oczu, jeden do twarzy. E, dobra, to sobie zdejmę już ten karton, bo zostało mi jedna, została mi jedna koperta. O, i to widzicie, to są takie pędzelki do twarzy. One są syntetyczne wszystkie, chyba barwionem, takie są lekko granatowe. I jeden jest taki do twarzy, o. I jeden jest taki do twarzy, a reszta e, są dwa takie bardziej płaskie. E, jeden do rozcierania, jeden taki ścięty, ale też do rozcierania, jeden do dolnej powieki, jeden taki jak pencil brush, tylko taki bardzo ostry. No więc zobaczymy, będę używać. Zuzia chwaliła te pędzle, więc chyba Zuzia. Tak mi się wydaje, że Zuzia. E, więc zobaczymy. Na razie używam tych innych, które Zuzia chwaliła i Wam pokazywałam w haulach nieraz. E, i tamte się sprawdzają bardzo fajnie, plus te, które kupiłam sama od tego samego sprzedawcy, ten zestaw też całkiem spoko się spisuje, więc miejmy nadzieję, że z tymi też tak będzie. I ostatnią rzeczą, którą tutaj mam, e, szło do mnie to piętnaście dni i zestaw czterdziestu pięciu sztuk kosztował dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt osiem. E, I to są takie pojemniczki na błyszczyk, takie miniaturowe dla klientek, właśnie jeśli będę dawała pomadkę, która nie będzie szminką, tylko błyszczykiem.
Albo płynną, to wiecie, możecie to zanurzyć w pomadce, wsadzić tutaj i na patyczku już zostaje. E, one są ogólnie, e, teraz nie ma tutaj tej blokady takiej, że możecie wsadzić, e, ale dostałam też właśnie, do tego są dołączone takie korki te, które powodują, że się mniej z opakowania wyciąga, więc e, po prostu to się wkłada oddzielnie. No to taki zestaw akcesoriów bardzo przydatny. Będę jeszcze musiała pozamawiać sobie jakieś tam spiralki, patyczki do ust i tak dalej, puszki teraz chcę zamówić, tylko chciałam takie malutkie, u nas nigdzie w Polsce ich nie mogę znaleźć, znalazłam na jednej stronie po pięćdziesiąt groszy za sztukę. Zobaczę te z AliExpress, jak przyjdą, co to będzie, jaka będzie różnica cenowa i tak dalej, więc... Ale to będę musiała przysiąść w tym tygodniu i zamówić, bo jeszcze trochę mam, ale wiecie, to dzisiaj mam, jutro nie będę miała, bo to się szybko kończy. Więc to na tyle. Tak się prezentuje cały... Tak się prezentuje cały haul z AliExpress. Dajcie znać, czy miałyście coś z tych rzeczy, co kupowałyście lub co kupiłyście w ostatnim czasie. Eee, no i w ogóle, ja mówię, dla mnie są takie użytkowe rzeczy, dużo kupuję akcesoriów. Eee, takich ten, już teraz przestałam kupować jakąś biżuterię i tak dalej, bo mało tego noszę, więc stwierdziłam, że to szkoda pieniędzy. Eee, pokupowałam te wcześniejsze i też prawie tego nie noszę, więc leży. Może kiedyś się przyda do jakichś filmów czy do czegoś. A na dzień dzisiejszy, yy, mówię, zamawiam tylko praktyczne i potrzebne rzeczy. No, dajcie kciuki do góry, jeśli film Wam się podobał. Yy, no i myślę, że już teraz coraz częściej będę się starała nagrywać, na ile mi dziecko pozwoli, jak słyszycie zresztą teraz. Yy, I miejmy nadzieję, że da, da po prostu jak najczęściej. No, to by było na tyle. Yy, a i zapraszam na Instagrama, bo tam jestem z Wami najczęściej, na Facebooku dużo rzadziej, ale na Instagramie jestem często, też staram się odzywać na Insta, Instastory, więc zapraszam do śledzenia i do oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się ciepło, pa pa!